Widzowie, filmik, dlaczego polski rap to dno? Mam nadzieję, że nie jestem tam obrażany, widzowie. Muszę zobaczyć miniaturkę. Jestem, kurwa. Widzowie, nie oglądamy tego w takim razie. No dobra, zobaczymy, co ten hejter ma do powiedzenia.
Pewno wiecie, jak to jest, kiedy raz w roku spotykacie się przy wigilijnym stole, cieszycie się atmosferą rodzinną, konsumujecie
No. I nagle puszczacie Young Multiego i wszyscy cieszą się jeszcze bardziej.
przepyszne jedzonko, ale wtedy wasz wujek z końca stołu musi wam zacząć opowiadać, jak to kiedyś było pięknie, a teraz jest Cześć, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Suma, a w dzisiejszym materiale
Wtedy żygam. Żygasz po tym, jak się skończy Young Multi, bo po prostu jest ci potrzebny do życia i twój organizm nie jest w stanie wytrzymać tego, że wyłączyłeś moją piosenkę, stary. I on wie, że potrzebujesz mnie do życia.
odpowiemy sobie zbiorczo na najczęstsze zarzuty zamkniętych łbów w stronę dzisiejszego rapu.
Rel? Totalny rel, widzowie.
I wykorzystamy do tego film użytkownika Samba o wdzięcznym tytule Polski rap ssie.
Aha.
Zapraszam do materiału.
O, czyli dobra, on nie będzie hejtował polskiego rapu, tylko będzie wyjaśniał jakiegoś śmiecia.
W życiu nie widziałem takiego wylewu bullshitu i przymkniętego łba, po prostu on jest
Oho. Jest moje ulubione powiedzonko. Dobra, szacun.
zamknięty na jakieś cztery spusty, niż w tym filmie właśnie.
Zamknięty łeb na cztery spusty.
Sam tytuł Dlaczego polski rap ssie wskazuje na...
Nie no, chłop stary ogląda film jakiegoś gościa, który ma 84 subskrypcje. Rozumiesz to? A bardzo dobrze. Niech mu się odechce, kurwa, nagrywać od początku kariery.
Posłuchajmy więc zatem, dlaczego polski rap ssie.
Kiedyś, gdy się słuchało wykonawców takich jak Liroy Karamba, Juras, Peja, firma Paktofonika, Kaliber, Hemp Crew i wielu
A powiedz R, <laughs> beka. No, żartuję, widzowie, to nie jest akurat ten, to taki przytyk zabawny.
innych artystów, można było z ich muzyki wyciągnąć naprawdę cenne wartości życiowe
O, ja pierdolę, ty, o, ja mam wrażenie, że te wszystkie komentarze, stary, na Glamrapie, te kurwa co tak gadają, to jest jedna i ta sama osoba. Oni mają wgrany jakiś kurwa w głowie jakiś program, człowieku, do gadania. TTS-a mają, człowieku, i jedna komenda tylko, oni ciągle tak. Kiedyś to kurwa były wartości, teraz to kurwa nie ma raperów z cennymi wartościami i nie potrafię sobie poradzić w życiu. Nie wiem, kurwa, raper mi musi mówić, jak mam żyć, kurwa, bo inaczej jestem skończoną kurwą, nieudacznikiem i nie potrafię nic zrobić samemu, tylko muszę szukać przekazu w rapie, bo mi raper kurwa z ulicy mi nie może powiedzieć, jak mam żyć.
oraz można było się dowiedzieć o problemach społecznych oraz całego chorego systemu.
Czy ty chociaż przez chwilę pomyślałeś, że ktoś może nie chcieć słuchać o problemach życiowych, o brutalności systemu, że być może ktoś właśnie chce uciec od tego, że być może ktoś chce posłuchać jakiejś nutki do, nie daj Boże, imprezy, że być może
Ale wkurwiony na niego. Bez kitu. Co? Impreza do rapu? Ludzie! Rap jest zbyt elitarną muzyką, żeby do niej tańczyć albo w ogóle imprezować. Ty jesteś niepoważny? W dyskotece puścić? Ho!
W klubie? Jesteś niepoważny? Ale już disco polo? Git, to możemy potańczyć, co? <laughs>
Czy ktoś ma prawo posłuchać czegoś przyjemnego, wesołego, czegoś, do czego nie daj Boże ktoś by chciał może zatańczyć?
O!
Tylko nie to. Jak tu tańczyć do rapu? Przecież to jest poważna muzyka mówiąca i wyłącznie o problemach świata.
Ten sam mózg!
Liro i Karamba, Juras, Peja,
Mamy tutaj przywołanych wielu artystów, którzy akurat są dobrzy w rapie i o ich akurat można słuchać wedle autora tego odcinka. W takim razie ciekawi mnie trochę status Pei.
Aha.
Czy Peja w takim razie jest raperem, czy nie jest? Czy w sensie
A, bo nagrał z Young Multim i z Young Igim.
to, czy nagrał z Multim i Young Igim,
<laughs> Ja pierdolę, nie oglądałem tego filmu.
dyskwalifikuje go już z tytułu dobrego rapera, czy jednak jeszcze nie?
Firma Paktofonika, Kaliber, Hemp Crew i wielu innych artystów.
Super.
Mister Samba przywołuje również przykład Paktofoniki, czyli legendarnego już w Polsce zespołu rapowego i chyba wszyscy wiedzą dlaczego. Tak się składa, że ja też bardzo lubię Paktofonikę i to z wielu względów, ale chyba przede wszystkim dlatego, że to od nich zaczęła się moja przygoda rapowa. Słuchajcie, nie pamiętam ich tekstów na pamięć, ale pozwólcie, że przypomnę wam jeden z tekstów Paktofoniki. Słuchajcie, wybrałem sobie akurat utwór w moich kręgach, całkiem fajny utwór.
Kurwa, taki przygotowany, żeby zezłomować zjeba.
Posłuchajmy, co w takim razie Paktofonika tutaj nawija. Kiedyś grono ludzi się zebrało, to mało. Kasety wymieniało, z muzyką wspaniałą. Wszędzie naokoło grało i huczało. Wszystkich w dwóch słowach się zawierało. Potem spotkania
To jest tak, widzowie, jak moja piosenka kończąca się, każdy rym na się.
na rynku. Miłe towarzystwo, ciepło jak przy domowym kominku. Przecież to jest Częstochowa nie do zaakceptowania w dzisiejszych standardach. Słuchajcie, często jest właśnie...
Ogólnie jest tak, że dużo tych starych raperów, kurwa, jakby teraz spojrzeć na to, jest generalnie, no kurwa, napisane tak obiektywnie, mega prosto i chujowo, nie? Tylko że ludzie się spuszczają, bo to było kiedyś, no. To jest takie trochę nostalgiczne, kurwa, zasłona dymna, taka nostalgiczna. Coś, co kiedyś się wydawało mega dojebane, stary, okazuje się, że wiesz, w dzisiejszych czasach już nie jest takie dojebane, bo się, wiesz, że zestarzało.
Ale dzisiaj w obecnej scenie jest pozerka, robienie z siebie pajaca oraz wielkich gangsterów.
To jest kolejny problem przymkniętych łbów, czyli generalizacja.
Wow.
Cała scena ssie.
Wow.
Cała. Na polskiej scenie nie ma dobrego rapera. Każdy nawija tylko o hajsie, jointach i
Pokazują
Niech se kurwa posłuchają stare piosenki w ogóle ze Stanów, jak rap powstawał, o czym oni nawijali. Tak, ja, ale jak to kurwa, o dzikach? Nie, no przecież tam były problemy społeczne poruszane we wszystkich trackach.
na teledyskach, ile to nie mają hajsu, wożą się wypożyczanymi autami i
Nie no, ten chłop kurwa angielskiego nie zna, stary chyba. <laughs>
jarają tytoń zawinięty w bledkach. W ich tekstach jest tylko hajs,
Ruchanie.
zioło i dragi.
Amnezji smak. Matka ziemia daje ją od setek lat.
To jest
Here I come. Here I come.
Kiedyś, gdy się słuchało wykonawców takich jak Hemp Gru,
W ich tekstach jest tylko hajs,
Przecież Hemp Gru nawet ma w nazwie, kurwa, zioło.
Maria i dragi.
No przecież kurwa.
Wychował mnie tylko jeden rodzic.
No przecież kurwa.
Dom, praca, musiałaś to pogodzić. I udało ci się to jak nikomu, bo nigdzie nie czułem się tak jak u nas w domu. Tyle czasu nosiłaś
Ja w ogóle Hemp Gru, właśnie większość kawałków z mojego młodocianych lat, Hemp Gru, kojarzę tylko kawałki o ziole. Dosłownie. Bo ja nie słuchałem aż tak dużo kiedyś rapu, ale jak kojarzę kawałki Hemp Gru, które ludzie mieli na telefonach, to wszystko było kurwa marychuanie.
mnie na rękach, uczyłaś, bym przed nikim nie klękał.
Najpopularniejsze kawałki.
Mówiłaś, że świat stoi otworem i czego bym nie zdobył, to żebym miał pokorę. No, naprawdę.
Wow.
Tylko te hajsy, tylko te dragi i tylko to zioło. To jest kolejny problem Truskuli. Wy bierzecie sobie czterech najgorszych wykonawców i przez ich pryzmat oceniacie całą scenę, zniechęcając się do niej. Na polskiej scenie jest tyle raperów, że z tych akurat, którzy przekazują porządne treści, świetnie poskładane na dobrych rymach i technicznie poprawnie zarapowane, to wy nie chcecie ich słuchać.
Prawda.
Robicie sobie sami krzywdę. To jest jak walenie głową w ścianę.
jak myślisz o zostaniu
Na przykład Young Multi to jest... Young Multi na przykład, kurwa, to jest fantastyczny przykład dobrego rapera technicznego.
raperem i chciałbyś nawijać o życiu, problemach, to puknij się w głowę, bo liczą się tylko te rzeczy, o których powiedziałem. Niektórzy kreują się na gangsterów i opowiadają w kawałkach, jak to nie latali z tematem, a jedyne, z czym latali, to po bułki do sklepu.
<laughs>
A druga część robi z siebie pajaców i wyglądają jak
Mocne. Mega pajac, kurwa, ale z niego pajac.
jakieś skiny do Lola.
Nie no, mega stary, gość, no mega. Mega kurwa, mega skin do Lola.
Co to ma być?
Ja wam mogę ja wiem jak ten gość, ja wiem, ja już mam w głowie, widzę jak ten gość się ubiera i jak wygląda. Jestem przekonany, że tak wygląda, ale nie będę pokazywał.
Kiedyś z nich by się śmiano, a dziś taką pajacerkę się pochwala i propsuje.
Ja już wiem, ja już w głowie widzę, jak on wygląda, stary.
Kiedyś z nich by się śmiano, a dziś się ich propsuje. Oczywiście klasyczny przymknięty łeb nie obyłby się bez...
Jezu, ale co by się stało, jakby gościu kurwa się cofnął do tyłu, jakby zobaczył, jak na przykład wyglądali raperzy w Stanach, jak się właśnie, jak rap powstawał w ogóle, jak się ubierali. O, kurwa, to by chyba, mu chyba odjebał w głowę, nie? Jakby zobaczył.
Kiedyś jeżdżono dorożkami i nie używano samochodów. Czy powinniśmy się w dniu dzisiejszym zacząć przesiadać na konie?
Tak.
Kiedyś zapisanie lewą ręką wieszano, bo było to uznawane za podpisanie cyrografu z diabłem.
O kurwa.
Czy mamy zabić wszystkich mańkutów?
Skąd się biorą ci raperzy?
<laughs> Ja pierdolę.
Otóż nie.
Z Minecrafta. Oni wcześniej
<laughs> On troluje? On troluje, kurwa. Nie, on musi trollować, kurwa. To jest troll jak chuj, no nie ma chuja, że gościu na poważnie to zrobił, nie? On musi bejtować, stary. Czy będzie argument o Minecrafcie Young Multiego? Sprawdźmy.
Niektórzy nagrywali Minecrafta czy Robloxa.
Przepraszam, że
Co kurwa nagrywał z raperów Robloxa? Co kurwa, Oki? Czy kto nagrywał Robloxa? Nie, przysięgam, nie znam rapera, który się wywodzi z Robloxa, kurwa. Palion? Ale mówimy o raperach, a nie mówimy tutaj o youtuberach.
tak często przerywam, ale tutaj się po prostu nie da. To jest dopiero pierwsza minuta tego filmu. Słuchajcie, ci raperzy wzięli
To ja? Nie, ja wcześniej w Robloxa, ja dopiero jak zacząłem streamować, to zacząłem.
się z Minecraft.
Ej, Baby Kim, bez kitu, Baby Kim, ten raper, kurwa, nagrywał Minecrafta i jest jeszcze gdzieś na YouTubie w ogóle jego intro, jak nagrywa, kurwa, Minecrafta. I Baby Kim, kurwa, jakieś tam nawet wrzucał swoje bity i w ogóle i pojebane, fajne, taka ciekawostka.
Nie znam żadnego aktualnie rapera, który wcześniej nagrywałby Robloxa.
Są jego filmy? Ja też nie znam, ja też nie znam. <laughs> Też nie mam pojęcia, jaki raper, kurwa, nagrywał Robloxa. A Trippie Redd nie grał na streamach w Minecrafta? Grał.
I znam jednego, który wcześniej nagrywał Minecrafta.
O!
Najprawdopodobniej mówisz o Multim. Tylko nie rozumiem, dlaczego używasz liczby mnogiej. I czemu przy okazji nie wskazujesz kogoś więcej niż Multiego.
Bo się boi, kurwa, obsraniec jebany. Taki kurwa prawilniak, a nawet nie potrafi name dropa zajebać i powiedzieć, że o mnie chodzi.
Kto jeszcze nagrywał Minecrafta i został raperem? Nie wiem. Twierdzisz, że w takim razie cała scena w tym momencie wzięła się z Minecrafta.
Tak. Z Kanciastej Doliny CTSG.
O ja
Wielkimi raperami.
O! Nie, dobra, jednak jest name dropping.
Chcą naśladować
Aha, fajna fota, kurwa jebana. Pokaż swoje zdjęcie.
nieudolnie
<laughs> Co on robi, kurwa? Ty, on jest 2000... Ty, on jest w 2017 roku, kurwa? <laughs> To jest jakiś jebnięty, kurwa, ty. Gość tak, gość, kurwa, 2017. Mentalnie.
amerykańskich artystów i kreują się na nie wiadomo jakich miliarderów. Oraz znajomości, jak
Jakich kurwa miliarderów, debilu? Jak już to milionerów. I kolego, ja dom właśnie kupiłem za gotówkę, bez kredytu, więc zamknij p*** i wracaj do tego swojego kanału z 50 subskrypcjami, kurwa.
ktoś ma znajomości w scenie muzycznej, że ktoś go może wypromować, albo wydaje hajs na promocję, na przykład na boty na YouTubie,
Boty na YouTube. <laughs>
które dają komentarze, ileś tam minut filmu oglądania. Działa to pozytywnie na algorytm YouTube'a
Nie.
Nie, nie działa to pozytywnie na algorytm YouTube'a. Boty generalnie pierdolą kanał, stary. On nie ma pojęcia, o czym mówi, kurwa. On nie ma, kurwa, pojęcia, o czym on pierdoli.
Boty nie działają pozytywnie na algorytm
No, o kurwa, nie oglądałem tego filmu, przysięgam.
YouTube'a. Martwe wyświetlenia i martwe komentarze jakichś zagranicznych kont wcale nie działają pozytywnie na algorytm YouTube'a.
No.
Gadasz po prostu pierdoły.
i to się wszystko napędza, proponując muzykę dalej.
To prawda.
Ale kto tego słucha?
Ja Ja.
Ja?
Dzieci albo
Dzieci! O, zawsze algorytm. Nie no, tego słuchają tylko dzieci. To tylko dzieci słuchają. Po czym kurwa przychodzisz na koncert i się okazuje, stary, że gość, co mówi, że dzieci oglądają, jest tam najmłodszy, kurwa. Oni tak, aha, ale o tym już nikt nie powie.
gimbusy chodzące z głośnikiem JBL-a,
Przecież ten chłop, kurwa, pewnie tak wygląda. Co on, kurwa, daje w ogóle za...
puszczające jakieś gówno z
Gimbusy w 2K23, stary.
iJustem oraz bezguście, które słuchają tego, co popularne.
O tak, bo jak ktoś nie słucha tego, co ja, to jest bezgusiem. Ja jestem, kurwa, najlepszy.
Co do bitów, to jak kiedyś w rapowych utworach były unikalne brzmienia,
O kurwa, o kurwa, on mówi, że kiedyś były unikalne brzmienia. On mówi, że kiedyś były unikalne brzmienia. On jest kurwa nieuleczalnie chory na kurwa truskulozę. Ja pierdolę, nie, zaraz mnie pojebie.
jakieś syntezatory, w dużej mierze tworzone przez samych raperów.
Eee? Przecież kurwa, więc przecież kiedyś się kurwa na samplach ludzie robili i kurwa podpierdali wręcz kurwa całe oryginalne utwory kurwa, żeby samplować beat. I on mówi tak, oni sami tworzyli te bity kurwa, sami, co za debil jebany, nie? Ja pierdolę, truskuloza, ciężka kurwa choroba, nie?
Wycinali najbardziej taneczne fragmenty funky i disco.
<laughs>
I ludzie do tego rapowali.
Ja pierdolę, nie wierzę.
OMG, stinky cheese, yikes.
I ludzie do tego tańczyli.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Ogólnie co do tych unikalnych brzmień, to żyjemy chyba w okresie, kiedy mnogość ciekawych i niesamowitych bitów, czy to połączonych z orkiestrą, czy naprawdę no, zatapiających się w głowie bitów, chociażby ja od Stiza, czy to od Lanka, biorąc pierwsze przykłady z brzegu, jest tak dużo.
No.
Mamy takie przesycenie dobrych bitów, że nie jestem w stanie potraktować tego inaczej niż jako potłuczonego chłopa.
To teraz w obecnej scenie raperzy kradną bity, na przykład KB czy Reto,
Dwóch raperów
Nie, no ten, nie, on jest kurwa chory.
ukradło beat. To wszyscy kradną! Wszyscy!
albo ich producenci tworzą dla każdego rapera takie same bity.
Ty, może ogólnie wszyscy nagrywają na jednym bicie, a ja jeszcze nie zauważyłem.
Używają tych samych sampli, loopów. Wejdźcie sobie na stronę taką jak
Looperman! Gościu kurwa mówi o Loopermanie. Kto kurwa korzysta z Loopermana? Chyba takie kurwa debile jak ty. Looperman kurwa.
Looperman, gdzie są jakieś loopy,
Looperman. Myślałem, że da kurwa, że pokaże Splice'a albo coś takiego, nie?
OMG, stinky cheese, yikes.
Nie, Looperman kurwa.
znajome melodie czy dźwięki.
<laughs> Jaki to jest debil.
To w końcu trzeba samplować, czy nie można samplować?
Ja.
Bo już teraz nie rozumiem. Nie wiem, o co tu chodzi. No pewnie, że będą znajome dźwięki, bo robienie bitów w rapie to na dobrą sprawę zlepianie ich z
Ej, ten debil myśli, oni kurwa, oni są stary jacyś popierdoleni. To tak by się przypierdalał, że w rocku i w metalu wszyscy nagrywają na tym samym podkładzie, bo jest gitara, kurwa. Nie no, on już wykorzystał stare gitarę. To brzmienie już jest kurwa stare podjebane, nie? Ja nie wiem, każdy gatunek się czymś kurwa wyróżnia. Stary, nie wiem, muzyka Klasyczna, większość to pianino. I co? I kurwa każdy stary ma taki sam podkład, bo kurwa na pianinie gra? Oni są pierdolnięci, kurwa. Debile.
Sampli innych nutek. Na tym polega rap. To jest piękno rapu, że się robi sample z techno, z disco, z funky, czy nawet z jazzu, a nawet raczej przede wszystkim z jazzu.
Przesada, nie? Przesada, widzowie.
Jeśli myślisz, że ich teksty są pisane przez nich samych, to
O ja pierdolę, kolejny kurwa. Drugi Grande Connection, stary.
jesteś w błędzie. Wersy piszą im ghostwriterzy,
<laughs> Ja pierdolę, przysięgam. Dopóki ktoś... Przysięgam. Powiem tak, jak ktoś kurwa nie pokaże jakiegoś dowodu w końcu na jakiegoś rapera, to niech zamknie p***ę, nie? Bo takie pierdolenie to jest, przysięgam, wiadomo, na pewno są jacyś, ale to są argumenty wyciągnięte z p***y. Nikt tego nie jest w stanie udowodnić, kurwa.
a oni tylko nagrywają.
A oni tylko nagrywają. Nie ma, kurwa, nikt tego nie udowodnił, stary, nie?
2023 rok, a przymknięte łby właśnie odkryły, że na scenie istnieje ktoś taki jak Ghostwriter.
Kurwa mnie to, kurwa mnie to.
O ja pierdolę!
Słuchajcie, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy trzeba było żyć jakieś 20 lat pod kamieniem, żeby dopiero teraz dowiedzieć się o ghostwriterach. Ja pierwszy raz o ghostwritingu usłyszałem, jak miałem z 12 lat chyba, nie? Tak, ghostwriting jest popularny w rapie.
Istnieją, kurwa. Problem jest taki, nie, problem nie jest taki, że ktoś, kurwa, żeby nie było, bo może źle to zabrzmiało. To nie jest tak, że jak kwestionuję istnienie ghostwriterów, bo istnieją ghostwriterzy. Zresztą większość, kurwa, nawet artystów już ma wyjebane w ghostwriting, po prostu wpisuje w kredyty ktoś, kto pracował przy tekście. I to tak jest po prostu. Po prostu tak jest. Prawda jest taka, że ja na przykład nie korzystałem nigdy z ghostwritingu, ale wiem, że jest to mega, kurwa, pojebana akcja, bo na przykład idziesz, na przykład taki Post Malone idzie do studia i wręcz to nawet nie jest ghostwriting, bo idzie tam do studia 15 osób i każdy słyszy ten sam beat i 15 osób potrafi wymyślić coś innego, stary. I jesteś w stanie wtedy stworzyć, kurwa, mega dojebany projekt, którego byś sam nawet, który no nie byłbyś w stanie, kurwa, zrobić tego samemu, nie? I no bo to jak to się mówi, co dwie głowy to nie jedna, nie? Każdy ma inny jakąś totalnie inaczej patrzy na muzykę i totalnie inaczej potrafi coś wymyślić. I tak po prostu jest. Natomiast zarzucanie na przykład niektórym raperom po ksywach, że no, ktoś tam dla niego pisze i tak dalej, a bez dowodów jest głupim pierdoleniem. Po prostu jest głupim pierdoleniem. Jest niepopartą w ogóle w żadnym stopniu jakąś kurwa tezą. I dopóki kurwa nie pokażą dowodów jasnych, że ktoś ma ghostwriting i tak dalej, albo nie wiem, nie wycieknie jakiś reference numer, to niech skończą pierdolić. Dopóki nie ma dowodu na to, rozumiesz? I to jest wkurzące, stary, że wiesz, że pierdolą ciągle to samo, bez pokrycia. Zresztą, tak jak mówię, no większość raperów to kurwa i tak pisze, większość raperów i tak pisze w tym, w kredytach.
Kanye West też korzysta z ghostwritingu. Czy nazwiesz Kanyego Westa złym raperem?
OMG, stinky cheese, yikes.
Nawet ci gości
Kanye West, z tego co wiem, nawet to nie jest tak, że on korzysta z ghostwritingu, tylko oni są po prostu wpisani w kredyty, no. Są po prostu wpisani w kredyty, że pracowali przed tą piosenką, no. Jak sobie zobaczysz na przykład z Dondy jakieś kawałki, to tam jest wpisane po 6 osób, kurwa, w tekście. I I też to nie jest też tak, że na przykład wszystko, co jest w kredytach wpisane, to znaczy, że jest to ktoś odpowiedni za tekst. Często jest tak, że do kredytów wpisuje się ludzi, którzy na przykład, nie wiem, do bitu coś dodali na przykład, albo nie wiem, jest sample jakiś i się wpisuje w kredyty. To jest kurwa dość rozległy temat, zresztą Kanye West sam był kiedyś w ogóle ghostwriterem.
Robią ich w balona, bo jakość tych tekstów jest tak niska, że nie ma w
Mega, mega emotkę dał.
tym nic niezwykłego i każdy może takie coś napisać.
Gdyby świat cały obrósł w niebieskie migdały, gdyby magik był doskonały.
OMG, stinky cheese, yikes!
Paktofonika, każdy może takie coś napisać.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Dosłownie każdy, jeżeli ma więcej niż 80 IQ czy 70, może takie coś napisać, bo tam
Ty, ale ten chłop nie rozumie, kurwa, że rap to jest ogólnie muzyka prosta. Jakby ona jest, powstała, kurwa, z prostoty, z ulicy, kurwa, i to jest muzyka prosta. Ja nie wiem, to jest debil, kurwa. On nie rozumie podstaw rapu, jakby skąd się to wywodzi. To jest prosta muzyka, to była... Ludzie nie potrafili śpiewać, dlatego rapowali, kurwa.
występują naprawdę słabej jakości rymy, wręcz powiedziałbym, że częstochowskie.
Flashback.
Nie, chłop mówi o częstochowskich rymach, a kurwa mówił, że pakt... Dobra.
Kiedyś grono ludzi się zebrało, to mało. Kasety wymieniało, z muzyką wspaniałą. Wszędzie naokoło grało.
Bero nie był ghostwriterem ekipy, był po prostu współautorem tekstów, dlatego że jakby był ghostwriterem, to byś nie wiedział, że był ghostwriterem, bo ghostwriter to jest duch po polsku, duch, nie widać go, jest ukryty. Ktoś dostaje kupę forsy, jest ukrytym kurwa pisarzem. Nie był ghostwriterem, był współtwórcą tekstów, bo jest jawny, jest jawnie pokazany. Definicja ghostwritera to jest ktoś, kto pisze teksty i nie jest w kredytach, dlatego jest duchopisarzem, jest duchem po prostu. Czyli ktoś se przypisuje po prostu jego tekst jako swój i płaci kupę forsy za to, rozumiesz? A ktoś, kto jest kurwa współautorem, jest wpisany wszędzie i jest jawnie pokazany. Ludzie fundamentalnie mylą autorów tekstów z ghostwriterami, to są to... No dokładnie. Duszki są częste w EDM-ie, ktoś robi nutę za kogoś, a klient wydaje jako swoje. Tak, też o tym słyszałem, na przykład słyszałem, ja nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy akurat ten, ale wiem, że Marshmello na przykład miał tak, że miał jedne z popularniejszych numerów, to nawet on kurwa nie zrobił, z tego co wiem. Tylko ktoś mu wyprodukował kurwa i kupił ten beat i go, czy tam David Guetta, albo nie Marshmello, nie pamiętam. Większość tych kurwa numerów najpopularniejszych to nawet oni nie zrobili, tylko kupili po prostu to jako ghost producer i tyle, nie?
Dosłownie każdy, jeżeli ma więcej niż 80 IQ czy 70, może takie coś napisać.
Coś tam poprzemieniali i tyle.
Okej, kolejny ulubiony argument Truskuli. Ja bym coś takiego zrobił wy. Ja bym to napisał w 3 sekundy.
Ta. Ta.
Obejrzymy może sobie dziś
Ja bym taki tekst wypluł w 5 minut.
Ta.
XB po chłopakach z baraków?
Ja bym coś takiego zrobił. To dlaczego tego nie zrobisz?
True.
Skoro wiecie, jak duża jest w tym kasa, czemu nie mamy
Ta. No bo mi się nie chce, bo nie chodzi o pieniądze.
w tym momencie 1500 raperów na scenie i każdy nie robi takich wyświetleń?
<laughs>
Jeśli chcesz posłuchać lirycznego skilla, to obczaj sobie Romana Boskiego.
O. O. Sprawdzam! Nie no kurwa! Czemu? Czemu kurwa? Czemu? <laughs> Czemu? Czemu? Świeży kurwa montaż. <laughs> Dziękuję ci za tą informację!
O kurwa.
Muszę to sprawdzić!
Nie no. Roman Boski, o kurwa. To będzie mocne, to będzie...
Dusze przebudzone tu z Matrixa pandemii. Świadomości czystej droga to kapitał wszak wielki.
I to jest skill.
Co? K***a?
Nie no, kurwa.
Niemożliwe! Nie wierzę w to!
Ale nie w obecnej scenie, oprócz wokalu, nie dają z siebie żadnej wartości, bo się na niczym nie znają. Na muzyce, na tworzeniu bitów, na wtyczkach, na masteringu, na efektach, na niczym po prostu.
Co? Gościu dodał kurwa echo, żeby pokazać, że się zna na efektach.
Nie no, oprócz wokalu to nie dają z siebie żadnej wartości.
SNS, dziękuję za 25 miesięcy.
Lana Del Rey. Nie, to oprócz wokalu tam nie ma żadnej wartości. Adele. Kolejna wokalistka, wielka mi tam wokalistka. Sam wokal ino daje, ja, aby ci było. Nie mówcie nawet śpiewakom operowym, że oni od siebie nic nie dają, bo dają tylko jakiś mierny wokal. Ciekawe.
<laughs> A gdzie przekaz, kurwa, w operze?
Jak jesteś kierowcą samochodu, wcale nie musisz umieć go naprawiać.
No.
Powiem więcej, większość kierowców nie umie naprawiać swojego samochodu, tak jak i większość raperów nie umie robić bitów i nie ma w tym kompletnie nic złego, bo każdy ma swoje miejsce, po to mamy producentów i raperów.
Prawda.
Bo skoro jest popularne, no to na pewno jest dobre. Na przykład taki Grande Connection wyjaśnia tych raperów.
Wiedziałem! Jeszcze tego brakowało, kurwa.
Znalazł się, kto merytorycznie wziął się za to i powiedział to, co niektórzy ludzie myślą o obecnej scenie.
<laughs>
Ubrał to w fajny montaż, naprawdę spędził dużo na researchach i naprawdę propsy dla niego.
Czyli w takim razie Grande
O kurwa, ale kurwa wylizane.
jest głosem osób takich jak ty, które miały coś do powiedzenia. I powiedz nam, co ty powiedziałeś? Jakie ksywki wskazałeś w tym odcinku?
Gówno powiedział, kurwa. Populistyczne pierdolenie. Gość zrobił filmik, w którym nie gadał, żeby gadać. Dosłownie nic nie powiedział, stary. Tak, populistyczne pierdolenie. Ej, ten Kizo i kurwa oliwka Brazil, cały rap, kurwa, to je ten. Ej, ten kurwa mata, no, kurwa, zesrałem się i zjadłem gówno swoje.
Scena rapu upadła na samo dno i już nie ma kogo słuchać, chyba że znajdziesz kogoś z undergroundu, który ma 100 wyświetleń, 1000, 2, ale
Aha. A, no tak, no bo przecież to musi mieć mało wyświetleń, nie? Bo jak jest dużo wyświetleń, to już wtedy jest popularne gówno jebane, a jak ma mało wyświetleń, to znaczy, że jest dobre. <laughs> Ja pierdolę. Gość se sam zaprzeczył, kurwa, nie? Gość najpierw pierdoli o zasięgach, że ludzie słuchają o ten, a on kurwa słucha, bo jest niepopularne, kurwa. Elita jebana, eliciarze jebani.
ciężko takie osoby znaleźć, bo się nie wyświetlają.
Kolejny.
W ogóle czemu ja mam wrażenie, kurwa, że to jest filmik z mojego koncertu w ogóle, z Clouta. Też mi się wydaje, że to jest w ogóle filmik z mojego koncertu? Tak ciągle patrzę na to i mam wrażenie, że to jest w ogóle mój filmik, stary, z koncertu.
Upadła na samo dno i już nie ma kogo słuchać, chyba że znajdziesz kogoś z
Zobacz, no stary, no... Mega... Nie wiem.
I kolory podobne i tak dalej.
undergroundu,
Aż mi się dziwię, że gościu nie wyjechał kurwa z autotunem. Autotunem, że nie wyjechał kurwa żadnego argumentu kurwa. Aż dziwota, nie? Że nie powiedział nic o autotune. Że autotune to kurwa w ogóle cały numer robi za artystę. Albo audiotune kurwa. Audiotune kurwa. Oni mówią audiotune oni mówią.
ale mam nadzieję, że kiedyś scena powróci na właściwe tory i skończy się ta błazenada.
OMG, stinky cheese, yikes!
Czyli powróci na dobre tory, czyli kurwa kawałki bez miksu, bez kurwa producenta i częstochowskie rymy kurwa.
To na całe szczęście koniec tego wysrywu. Autor kończy je słowami, że ma nadzieję, że scena kiedyś powróci na właściwe tory. Właściwe tory, czyli jakie? Takie jak tobie się podobają?
No.
Takie jakie ty uważasz za dobre i poprawne? Czy może jesteś w posiadaniu jakiejś tajemniczej księgi, w której są zapisane prawdy hip-hopowe i prawa? Jak można, a jak nie można nawijać? Co trzeba robić, żeby się nazywać raperem, a czego nie można robić, jeśli chcesz się nazywać raperem?
No kurwo głupia.
Jesteś w posiadaniu takiej książki? No wydaje mi się, że nie. Wiecie czemu? Bo kurwa taka nie istnieje. To na tyle w tym materiale. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam
Dobrze, fajnie wyjaśnił go w sumie. Podoba mi się. Ja nie wiem, czy to jest tak trudne do zrozumienia, nie? Serio. No, powiedział tutaj same fakty tutaj wypluł, nie? Taka jest prawda. No nie ma co tu więcej mówić, tak szczerze, nie? Daj linka? Już wam daję linka. A lajka! A lajka dać, daję like. Oro na boro.